Drodzy bracia i siostry, szczęść Boże. Teraz chciałem podzielić się z wami słowami księdza Piotra, słowami, które prawdopodobnie doprowadziły do tych sformułowania tych zarzutów, bo nie każdy, bądźmy szczerzy, a właściwie mniejszość, jeżeli ktokolwiek lubi słuchać na swój temat prawdę. Jezus co prawda powiedział, że prawda was wyzwoli, jednak tak w gruncie rzeczy ludzie lubią się oszukiwać i rzadko kiedy ta prawda do nich dociera. Dlatego uważam, że te słowa, które zaraz usłyszycie, były jednymi z tych właśnie słów, które spowodowały, że ksiądz Piotr Glas znalazł się pod ostrzałem tak ciężkich zarzutów. Posłuchajmy wspólnie.
Chciałbym jeszcze skoncentrować się, póki mam parę minut, o fałszywych nabożeństwach do Matki Bożej. Żyjemy w nich, wciskają nam, albo sami sobie robimy takie nabożeństwa i żyjemy w takim swoim światku. Że jestem oddany, konsekrowany, różańcem mówię wszystko, a nic mi nie wychodzi. Więc tak tylko zeskanuję bardzo szybko, ale wejdźcie sobie w tą lekturę. Jeśli więc głosimy doskonałe nabożeństwo Najświętszej Dziewicy, to tylko w tym celu, by nabożeństwo nasze do Jezusa Chrystusa stało się gruntowniejsze i doskonalsze, aby poddać łatwy i pewny środek do znalezienia Chrystusa. No to chyba o to wszystkim chodzi, nie? Nie z forum do forum, nie z stadionu na stadion. Tu jest to, co wam daję. Łatwy, szybki i pewny środek. Gdyby nabożeństwo do Najświętszej Dziewicy oddawało, oddalało nas od Jezusa Chrystusa, to trzeba by je odrzucić jako złudzenie szatańskie. Nie ma żadnej z tego dysku-, nie ma dyskusji. Nabożeństwo to jest konieczne, ale tylko na to, by Jezusa Chrystusa całkowicie znaleźć, ukochać Go i wiernie Mu służyć do końca życia. Amen. I teraz tak. Święty Ludwik de Montfort wy, wyznacza, jakie są fałszywi czciciele Maryi. Fałszywi. To są krytycy, skrupulanci, powierzchowni, zarozumiali, obłudnicy, niestali, samolubni i egoiści. To są tylko takie wyjątki, ale poczytajcie sobie, bo to jest rzeczywiście ciekawe. Czciciele krytycz, krytycy to zazwyczaj pyszni uczeni.
Zarozumieni teologowie, Boże Święty, zazwyczaj pyszni uczeni, zarozumiali teologowie, niedowiarkowie, którzy w głębi duszy mają wprawdzie cokolwiek nabożeństwa dla Świętej Marii Panny, ale krytykują wszelkie pobożne praktyki, podają wątpliwości wszelkie cuda i zdarzenia. Znieść nie mogą widoku ludzi prostych, pokornych, modlących się na klęcząco przed ołtarzem lub obrazem Najświętszej Marii Panny. Obwiniają ich nawet o bałwochwalstwo. To czterysta lat ma ten tekst. Coś się zmieniło? Nic. Czciciele skrupulanci to ci, którzy obawiają się, by czcząc Matkę nie ująć czci Synowi, by wynosząc Maryję nie poniżyć Jezusa. Nie chcą, by mówiono tak często Najświętszej Dziewicy, bo się tak często do niej, do, by się tak często do niej zwracano. No to jest cały Zachód. Prawie. Po co? No przecież to wszystko trzeba wynieść Matkę Bożą. Po cóż tyle różańców, tyle nabożeństw do Najświętszej Marii Panny? Czy nie, czy to nie jest ośmieszeniem naszej religii? Uznaje tylko tych, co się modlą do Jezusa Chrystusa. Tylko tych uznają. Trzeba się uciekać do Chrystusa. On jest naszym jedynym pośrednikiem. No to co mówimy, prawda? Chrystus na wszystko odkupił, tylko jak jesteś chory, to jest twoja wina, a Jezus to ten, więc rzucę to na ciebie wszystko. No to co jest ze mną złe, dlaczego jestem chory? To jest cała ta teologia, która dzisiaj wsącza się jak trucizna i rozbija nas, tak jak woda w zimie wchodzi w asfalt, mróz przyjdzie i rozwala najlepsze drogi. Tak to się wciska. Więc, więc widzicie, to wszystko jest powalone. Powyższe twierdzenia są poniekąd słuszne. Wszelako przekręca się je w tym celu, by przeszkadzać nabożeństwu Najświętszej Marii Panny, dlatego są bardzo niebezpieczne i stanowią pewnego rodzaju sidła, które zły duch stawia pod pozorem większego dobra. Pozorek. Szatan jest inteligentny. Przecież jak się gdzieś gromadzimy, to jest wszędzie tylko Jezus. Najczęściej już nie ma pasyjki, bo już Jezus jest u protestantów w ten sposób, bo On już nie jest na krzyżu, On już ten, więc... Ale dalej jest krzyż i mówimy pięknie, i power, i moc, i ludzie leżą, i wszyscy się dobrze bawią. Pod pozorem. Pamiętajcie, to jest wszystko pozór. Nie dajmy się zwieść. Nigdy bowiem nie czcimy więcej Jezusa Chrystusa niż wtedy, gdy czcimy Najświętszą Dziewicę.
Bo czcimy ją dlatego tylko, by doskonale czcić Jezusa. Idziemy do niej jako do drogi prowadzącej do zamierzonego celu, którym jest Jezus Chrystus. To jest właśnie to. Przecież pierwsza, tutaj to pierwsze zdanie. Kościół Święty raz z Duchem Świętym błogosławi wpierw Najświętszą Dziewicę, a potem dopiero Jezusa. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Nie dlatego, jakoby Maryja, Panna, znaczyła więcej niż Jezus lub była mu równa, byłoby to nieznośną herezją, ale dlatego, że trzeba wpierw sławić Maryję, by doskonalej wielbić Jezusa. Amen. I to jest teraz chyba coś, co uderza nas w nasz klimacik. Niestety. Nie na zachodzie, bo tam są już inne klimaty, ale w nasz klimacik. Czciciele powierzchowni. Jak myślicie, ile by tych ludzi powierzchownych, naszych katolików, chrzczonych, bierzmowanych, którzy nic nie mają wspólnego, niedzielnych, kościółkowych, którzy tylko idą, żeby się pokazać, furą zajechać, prawda? Jakby ich wszystkich wyjąć z kościoła, ile by ludzi pozostało w tej kościele, którzy naprawdę, no może nikt to nie, ale <laughs> no właśnie, ja nie wiem, no nie mnie oceniać. A czy my nie żyjemy jakąś iluzją? Szczególnie mówię w naszym kraju. Czy my nie żyjemy jakąś iluzją? Ludzie są fantastyczni, ludzie chcą, ludzie szukają, ale wpadli już w taki marazm, że oni właściwie nic nie widzą. Dom, kościół, dom, rosołek, kurczak, sałatka, yy, pół litra, grillek i tak dalej, nie? I tak już Panu Bogu coś i sobie coś, nie? Teraz czciciele powierzchowni. Czciciele powierzchowni to tacy, którzy nabożeństwo Najświętszej Marii Panny zasadza się na praktykach czysto zewnętrznych. Lubią się tylko w zewnętrznej szacie nabożeństwa do Najświętszej Panny, lubują się, przepraszam, tylko w zewnętrznej szacie do nabożeństwa Najświętszej Panny, gdy nie mają ducha wewnętrznego. Odmawiają mnóstwo różańców, pospiesznie. Wysłuchują po kilka mszy świętych, od szóstej do ósmej siedzą, bez, bez nabożeństwa. Biorą udział w procesjach bez należnego skupienia. Kiedyś byłem w procesji Bożego Ciała, no to se facet i... Nie? I pod rękaw, żeby się nie dymiło. No. Bez należytego skupienia. Należą do wszystkich możliwych bractw, bractw, a przy tym wszystkim najmniejszej nie ma poprawy w ich życiu. Nie walczą z namiętnościami, nie naśladują cnót Najświętszej Maryi Panny. Czy widzimy? Lubują się w uczuciowych momentach nabożeństw, ale nie zważają na ich prawdziwą treść. Świat jest pełen tego rodzaju ludzi zewnętrznych. Zgadzam się stuprocentowo, pewno jestem jednym z nich.